Dzień dobry, chciałbym bardzo serdecznie powitać. Cieszę się bardzo, że Jastrzębski Węgiel niezmiernie cieszy się tak dużym zainteresowaniem mediów. Jest mi bardzo miło. Na początku chciałbym podziękować wszystkim, którzy Jastrzębski Węgiel w tym roku obdarzyli wielkim zaufaniem. Chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, że był to 15. sezon Jastrzębskiego Węgla w Plus Lidze. 14 razy graliśmy w czwórce, zdobyliśmy 10 medali, które zawsze cieszyły naszych sympatyków i ufam i mam nadzieję, że nie będą to ostatnie medale w historii Jastrzębskiego Węgla. Chciałbym podziękować także mediom, które rzetelnie, uczciwie i szybko i na temat przekazywały informacje. To duża zasługa także naszych klubowych mediów, gdzie Marcin z Danielem zawsze rzeczowo i interesująco przekazywali te informacje. Muszę też bardzo uczciwie powiedzieć, że nie był to najlepszy sezon w historii Jastrzębskiego Węgla. To nie ma co się oszukiwać. Ale nie był też najgorszy, to muszę bardzo wyraźnie zaznaczyć. Pragnę przypomnieć, że w zeszłym roku reprezentacja Polski zdobyła Mistrzostwo Świata. Graliśmy więc w Lidze Mistrzów Świata z przeciwnikami nie byle jakimi, bo chociażby w samym Bełchatowie, z którym potykaliśmy się o brązowy medal, grało 4 mistrzów świata. Nie jest to żadne wytłumaczenie, broń Boże, chciałbym tylko powiedzieć, jaka to jest skala wielkości i wartości. Czy należy cieszyć się z czwartego miejsca? Tak, no lepsze czwarte miejsce niż piąte. Jak słusznie zauważył Damian Wojtaszek, no medal z buraka. Ja mimo wszystko uważam, że podobnie jak w Lidze Włoskiej, medal brązowy albo powinno się wręczać trzeciej i czwartej. Przepraszam, jakiś sprzęt tak się trochę na mnie obraził. Wręczać trzeciej i czwartej drużynie, ewentualnie trzeciej za zajęte wyższe miejsce w rundzie zasadniczej. No cóż, takie były zasady. Jesteśmy na czwartym miejscu. Mimo wszystko należy ocenić to jako sukces, szczególnie w aspekcie tego, co działo się w sezonie. Sytuacja była o tyle trudna, że w pierwszym meczu kontuzji doznał Denis Kaliberda. Próbowaliśmy go wyleczyć w sposób permanentny. Podjęliśmy każdą próbę jego wyleczenia. Dziękuję zawodnikowi, że na wiele się zdecydował, natomiast nie zdecydował się na rozwiązanie, powiem, no, brutalnej, lekarskiej, iniekcji w jego bark. Zdecydował się na operację, no i stąd został wykluczony do końca sezonu, a jak media podały, przechodzi do Lokomotiwu Nowosybirsk. Ale to jak prezes Resovii Bartek Górski mówi, z Rosją nie ma co konkurować i nawet nie zamierzaliśmy konkurować. Przepisy. Cieszę się bardzo, że Plus Liga w ostatnim momencie, w ostatnich dniach podjęła o tak zwanym medycznym transferze decyzję, bo to by nam ułatwiło. Do tej pory było to okienko transferowe, które było przedłużane trzykrotnie na naszą prośbę, ponieważ na rynku nie było zawodników. My też w związku z sytuacją naszego głównego sponsora, a także z budżetem naszego klubu, no nie mieliśmy dodatkowych środków, żeby pozyskać zawodnika tej klasy, co Denis Kaliberda. Tym większy podziw dla naszych zawodników, dla zespołu trenerskiego, że skończyliśmy w tym miejscu, bo wyglądało to gorzej po kontuzji Denisa, a jeszcze gorzej, kiedy po domówieniu się z klubem Piacenza, z zawodnikiem Jacopo Massarim, i tym bardziej jest mi przykro, że no Piacenza praktycznie z tego, co się mówi, w ostatnich dniach idzie do likwidacji, a temu zawodnikowi, innym zawodnikom nie wypłacono żadnych pieniędzy. Nie udało się go pozyskać. No cóż, pan prezes, którego nie wymienię z nazwiska, nie okazał się słownym człowiekiem. W związku z tym <clears throat> wiedzieliśmy, że nie mamy wyjścia, że chcąc walczyć o marzenia, walczyć o medal, musimy kogoś pozyskać. Na rynku dostępny był odchodzący z Monzy Guillaume Kesk, o którym wiedzieliśmy, że ma kontuzję barku i potrzeba nam czasu. Skomplikowała nam sytuacja ze Zbyszkiem Bartmanem, który doznał kontuzji i to, co Państwo pisali, że Kesk nie atakuje, on nie mógł po prostu w tym czasie atakować. No, modliliśmy się wtedy też, żeby Kesk dotrwał, żeby nic mu się nie wydarzyło z tym barkiem, bo wiedzieliśmy, że ta różnica między łopatką a kością jest, będzie i będzie grał. Trzeba podkreślić, że nie zakładaliśmy w tym roku zwycięstwa w Lidze Mistrzów. No nie oszukujmy się, jeszcze długo, mimo że bardzo chcemy, no musi się toczyć ta dyskusja, czy Liga Mistrzów to jest ten puchar, w którym warto grać, kiedy szczególnie się dopłaca, lub mając halę typu Resovia, typu Kraków, Gdańsk, można wyjść na zero. No, cieszę się bardzo, że Europejska Federacja w tym miesiącu poszła trochę po rozum do głowy i podniosła stawki za zwycięstwo i w meczu i z 4000 za zwycięstwo wzrosło do 8000. My prawdopodobnie po odliczeniu kwot, które wpłaciliśmy, otrzymamy w granicach 30 tysięcy euro.
Czyli to żadne pieniądze statystycznie. No nie wliczamy, no, oczywiście budżet, bilans zamkniemy i powiemy dokładnie, czy jesteśmy na zero, czy musieliśmy dopłacić do Ligi Mistrzów. Oceniamy pozytywnie wyjście z grupy i podjęcie z czołowym zespołem, z Perugią tej walki. Natomiast nie zaspokajało to naszych ambicji, ambicji zawodników. Jestem wdzięczny trenerowi za pracę, którą wykonał. Chciałbym tu rozwiać wszelkie wątpliwości. Nie podpisaliśmy kontraktu ani z Markiem Lebiediewem, ani z Roberto Piazza, ani z żadnym trenerem polskim. Dlaczego, to powiem później. Nie jest tak, pan trener Piazza. Podziękowaliśmy sobie na spotkaniu, ale nie pożegnaliśmy się, powiem tak. Rozpoczął pracę jako drugi trener w tej chwili z reprezentacją Niemiec, z Vitalem Heynenem. Myślę, że był to czy jest to jeden z najlepszych trenerów, jacy pracowali w naszym klubie. Oczywiście nie jest doskonały, tak samo jak ja nie jestem doskonały, czy Państwo nie jesteście doskonali. Wykonał ogromną, tytaniczną pracę, a jego słowa work, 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 nie wiem ile razy, to niech oddadzą to wszystko. Plus pseudonim, który mu nadaliśmy w klubie, to pokazuje, jaką pracę wykonał wielką. Ja mu jestem bardzo wdzięczny, bo część trenerów na pewno by się poddała w obliczu tych trudności, które były z zawodnikami i powiedział, no nie mam Kaliberdy, nie mam Bartmana, to nie ma. On jednak pracował, stworzył system, który no niewielu trenerów, myślę, że w Polsce przejmie, szczególnie z ataku z wysokiej piłki, to co ludzie nam mieli za złe, że my kiwamy z pozycji 4 z lewego skrzydła. To był właśnie ten system, który powodował, ja nie wiem, czy Roberto o tym mówił, ale chyba nie mówił, bo nigdzie nie widziałem, nikt mi zresztą tego nie powiedział, który powodował, że mogliśmy zachować tą ciągłość grania, która nam powodowała mniejsze straty. Jestem wdzięczny Jastrzębskiej Spółce Węglowej za to, że nas wspierała, wspiera i wspierać będzie. Chciałbym powiedzieć bardzo wyraźnie, że w Jastrzębiu Zdroju dla tego miasta, dla naszego głównego sponsora, dla nas wszystkich, bo my wszyscy tutaj mieszkamy, żyjemy i pracujemy, najważniejsze są miejsca pracy i najważniejsza jest ta firma.
Bo problemy i trudności odbijają się na każdym z nas, nie tylko na nas, mieszkańców tego miasta, ale także na mieszkańców całego regionu, nazwijmy to dawnego Rybnickiego Okręgu Węglowego. Także, a trzeba powiedzieć, że sport to nie wszystko, bo sport to jest rozrywka taka sama jak chemia, jak miłość, tylko że tam jest zamknięta w telewizorze. Ludzie od wieków, ja nie chcę tutaj mądrości głosić, ani chciałem tylko wyrazić swoją opinię. No, ludzie potrzebują igrzysk i lepiej im się wtedy żyje, lepiej im się pracuje, jak pokrzyczą na swoich idolów, jak poczują się lepsi, kiedy wygrają. I nie możemy wymagać, aby nasz główny sponsor w tak trudnej sytuacji był dla nas ponad wszystkich. Nie, absolutnie ani nie wymagamy, rozumiemy to. Jesteśmy wdzięczni Jastrzębskiej Spółce Węglowej za wsparcie. Czynimy starania, aby pozyskać dodatkowych sponsorów. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że dwukrotnie zmniejszał wkład w budżet naszego klubu. W tym roku jest to zmniejszenie w budżecie o 40%. Tak, jest to dla klubu zła informacja, ale też chcę powiedzieć, stawia to klub w bardzo trudnej sytuacji. Rozumiemy decyzję zarządu spółki. Dziękujemy, że jestem wdzięczny nowemu prezesowi, panu Edwardowi Szlenkowi i zarządowi, że podjął decyzję, że dalej nas wspiera i że jest z nami, bo to jest dobra wiadomość. Radykalną wiadomością byłoby, że odcina cały budżet. Decyzja o przyszłym roku, czyli od 1 stycznia 2016 o zmniejszeniu budżetu o 60%, to też, mimo że jest to trudna sytuacja to jednak to w dalszym ciągu mamy 40%. Tak jak zawsze ciężko pracowaliśmy w klubie, to teraz pracujemy jeszcze, nie chcę mówić, że 2, 5, bo to nie ma znaczenia. Pracujemy ciężko, żeby stworzyć, jakie to są pomysły, nie chciałbym też o tym mówić, bo nie czuję się zobowiązany. Prowadzimy różne rozmowy. Mimo wszystko jesteśmy optymistycznie do tego nastawieni. Po uzgodnieniu, oczywiście nie znamy sytuacji właściciela, stanowiska właściciela klubu. Właścicielem klubu odnośnie zaistniałej sytuacji. Właścicielem klubu jest Klub Sportowy Jastrzębie Borynia. Mamy takie spotkanie, gdzie przedstawi oczywiście to swoje stanowisko. Ale chciałbym bardzo wyraźnie powiedzieć i żeby to wyraźnie wybrzmiało, po uzgodnieniu z panem przewodniczącym Rady Nadzorczej, z panem Zbigniewem Rawińskim, Postanowiliśmy, że będziemy dodatkowo oferowali wszystko to, co mamy do sprzedaży, czyli łącznie nawet z drugim członem nazwy klubu, z powierzchnią reklamową, na koszulkach. Może wrócimy, przepraszam za słowo, do zaśmiecenia koszulek, czyli nie do czystości koszulki, tylko liczymy na to, że potencjalni inwestorzy znajdą się, bo Jastrzębski Węgiel, myślę, jest dobrą wizytówką firm. Dlatego zapraszamy wszystkich chętnych, którzy będą chcieli być z Jastrzębskim Węglem, a do tej pory nie byli, bo myśleli, że wszystko jest na wyłączność do współpracy. 3 lata temu powstał projekt Akademii Talentów. Akademia Talentów Jastrzębskiego Węgla, powiem od tyłu, stała się dzięki... Oczywiście nie było celem wygrywanie żadnych medali, bo to nie jest celem chowania tych zawodników w Akademii Talentów. Zakładaliśmy, że jak będziemy dobrze chować, to te medale zdobędziemy. Ale projekt Akademii Talentów wspólnie z Jastrzębską Spółką Węglową pod patronatem marszałka województwa śląskiego powstał na celu, żeby na przestrzeni 5 lat mieć zawodników w Jastrzębskim Węglu, a także wychowywać do reprezentacji polskiej. No i to nie chodzi o to, że będziemy się chwalić, ale to, że wychowankowie czy uczestnicy Akademii Talentów, Bartek Kwolek został MVP Mistrzostw Europy, czy Patryk Niemiec, to, że zostaliśmy mistrzem Polski juniorów, mistrzem Polski młodzików, brązowym medalistą kadetów, to ma swoją wartość, bo to jest wymierna wartość, ale trzeba uczciwie powiedzieć, że bardziej się cieszymy, że kolejni adepci będą mogli być w Jastrzębskim Węglu. Oczywiście w projekcie rozwoju Akademii mamy rozwój Akademii w wielu miastach. Najszczęśliwszym rozwiązaniem byłoby, żeby Akademia Talentów, no zabrzmi to pompatycznie znowu, ale nie chciałbym, żeby tak to zabrzmiało, jak Escola de Barcelona, żeby miała 600 swoich filii w całym świecie. Ale gdyby w 4 województwach, w 4 stronach Polski Akademia Talentów Jastrzębskiego Węgla pod patronatami marszałków tych województw, lokalnych sponsorów, to nie byłoby potrzeby, żeby dziecko ze Słubic było w Jastrzębiu-Zdroju, dziecko z Białegostoku. To rozwijaliby się w odległości 50 kilometrów do mamy i te dzieci nie jeździłyby raz do roku na święta, bo no, tego ciepła, tego wsparcia rodziców jest bardzo potrzebne. Po pierwsze, o zmniejszeniu finansowania wiemy od tygodnia.
Przygotowaliśmy sobie pewien plan, plan A i plan B. Na dzień dzisiejszy ważne kontrakty mają Michał Łasko, Michał Masny, Grzegorz Kosok, Jakub Popiwczak, Mateusz Kańczok oraz Konrad Formela. Na pewno w naszych barwach nie wystąpią Dima Filipow, Mateusz Malinowski, Alen Pajenk, Denis Kaliberda, Guillaume Kesk oraz Damian Wojtaszek. Z każdym z tych zawodników rozmawialiśmy, każdy ma inne priorytety. Dima Filipow chce grać. To jest logiczne. W takim klubie jak Jastrzębski Węgiel, przy takim rozgrywaczu jak Michał Masny, ciężko jest i można między bajki sobie włożyć, że ktoś będzie grał. To jest w większości poważnych klubów, tak to się odbywa, a żonglowanie, że ma grać dwóch rozgrywaczy, no to po prostu to żaden trener się nie zdecyduje. Co do Mateusza Malinowskiego, postanowiliśmy, że Mateusz <clears throat> musi pójść i zagrać, jak mówi nasz znany komentator, na pełnym dystansie, żeby poczuł, co to jest granie. My przez 4 lata go przygotowaliśmy do tego, żeby był obudowany, żeby zbudował swój potencjał sportowy, ale musimy sprawdzić, czy on się będzie nadawał do grania, kiedy będzie przegrywał, kiedy będzie wygrywał, kiedy setki fanek, fanów będzie zadawało mu pytania, kiedy będzie musiał sobie poradzić z hejtem w internecie, kiedy każdy będzie mu to mówił, że jest słaby albo że jest dobry. Alen Pajenk, no to jest bardzo prosta rzecz. Alen jest obcokrajowcem. Przy tej sytuacji, kiedy cały czas konsekwentnie pozyskawszy technologię zagraniczną w sposób łatwy, no, potrzebni nam są polscy środkowi i Alen to rozumiał, to wszystko. No Denis Kaliberda, no ktoś powie tak, no to samo mówiliśmy o Niko Mareszalu, a on rozegrał dobry sezon w Bełchatowie. Taką podjęliśmy decyzję. Jeżeli była to decyzja błędna, no to my ponosimy odpowiedzialność. Na stan tamtej wiedzy nie byliśmy w stanie zatrudnić Nika Mareszala z dwóch względów. Po pierwsze, ze względu na przebytą kontuzję i brak pewności, że ta kontuzja się nie objawi. I po drugie, na wymagania finansowe zawodnika i menedżera. No mieliśmy inny placek do podziału, podzieliliśmy go tak. Guillaume Kesk. No Guillaume Kesk był typowo zadaniowym zawodnikiem, który przyszedł w trakcie sezonu za stosunkowo niewielkie pieniądze i jego wartość na rynku i tak jest większa, a nam po prostu finansowo się nie... Damian Wojtaszek. Z Damianem Wojtaszkiem prowadziliśmy rozmowy i Damian Wojtaszek, no ja tu Oczywiście wiemy wszyscy, Damian Wojtaszek przenosi się do Resovii Rzeszów. Resovia Rzeszów buduje Dream Team Polski. To dobrze. Natomiast ani nie chcieliśmy rywalizować, ani nie uważaliśmy. Żałujemy bardzo, że Damian Wojtaszek odszedł, bo jest to bardzo pozytywna postać, bardzo dobry zawodnik, dusza zespołu, nie tylko na boisku, ale także w szatni. Ale też bardzo uczciwie stawialiśmy na Jakuba Popiwczaka, który od 16 roku życia był w zespole, przeżył i przeżył różne sytuacje i uważamy, że jest gotowy, żeby podjąć to wyzwanie bycie pierwszym libero. Damianowi życzymy jak najlepiej, tak samo jak pozostałym zawodnikom, będziemy ich obserwować. Krzysztof Gierczyński, Zbigniew Bartman oraz Patryk Czarnowski nie wiążą z nami żadne umowy. Czekamy spokojnie na rozwój sytuacji. Jesteśmy bardzo wdzięczni i to muszę podkreślić bardzo uczciwie Krzysztofowi Gierczyńskiemu i to, co ten człowiek, ten zawodnik, ale ten człowiek zrobił dla tego klubu. No ktoś mógłby powiedzieć, no tak, zawodowiec, profesjonalista bierze kasę niemałą. Nie, trzeba to bardzo podkreślić. Ja mu osobiście jestem wdzięczny. Chciałbym, żeby ten zawodnik dalej grał w naszym klubie. Nie zamykamy sobie żadnej drogi. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Natomiast myślę, że warto by było, że tak jak o paru innych zawodnikach mówiłem, to żeby wzorzec Krzyśka Gierczyńskiego nie w Muzeum Figur Woskowych, ale w Sèvres pod Paryżem został, że na wzór profesjonalizmu, wzór odpowiedzialności, wzór wzorów dla młodych zawodników, ale także dla nas pracowników klubu, który nigdy nie powiedział nie, który nigdy się nie obraził, który nigdy nie powiedział nie, nie będę grał, bo ja jestem stary, zmęczony, niech grają, nie. Co do sztabu trenerskiego, to no, wiadomo, Leszek Dejewski jest wieloletnim pracownikiem klubu i tutaj będzie w klubie. Na jakiej pozycji, to też sobie rozmawiamy. Jeżeli chodzi o Wanimiale, ma jeszcze ważną umowę. Aktualnie jest członkiem sztabu Zaniniego reprezentacji Turcji w okresie wakacyjnym.
Jest Bogdan Szczebak, to są naprawdę oddani ludzie, którzy mają ogromną wiedzę. Jest Paweł Baryła, tu Paweł po prostu, strzał z Pawłem to był, myślę, że to jest jeden z najlepszych polskich fizjoterapeutów, a do tego po prostu człowiek, który zawsze ma czas, zawsze służy pomocą, zawsze zadba o wszystko. Także tu jesteśmy wielce zobowiązani. Chciałbym też podkreślić, że ja jako prezes klubu bardzo czuję się odpowiedzialny za wszystkich pracowników klubu, za te 17 osób, które są pracownikami klubu i chciałbym ich zapewnić, że niech się nie obawiają. To ja wiem, że jest trudna sytuacja, że tą biedą się dzielimy wszyscy, ale to jest Jastrzębski Węgiel i on przetrwa. Co do nowego sztabu szkoleniowego i co do nowych zawodników, to planujemy mieć, zgodnie z przepisami, ponieważ wchodzi dwóch libero, planujemy mieć dwóch libero, planujemy mieć 14-osobowy zespół, który to, na czym nam zależy, który będzie posiadał członków Akademii w swoim składzie, nie tylko dlatego, jak tam mądrzy hejterzy piszą, żeby <clears throat> dziurę jakąś tam, nie, ci chłopcy się rozwijają. Jeżeli ktoś uważa, że to są zapchaj dziury, to ja stanowczo mówię nie. Po rozmowie z panem przewodniczącym Rawińskim, po rozmowie z wiceprezesem Rafałem Rychterem postanowiliśmy grać w pucharach europejskich. Oczywiście jest to puchar CEV. <clears throat> Nie zgłosiliśmy się do dzikiej karty z prostej przyczyny, bo i takiej nie dostaniemy. Także nie było sensu się zgłaszać. Gramy w europejskich pucharach. Z racji tego, że do tej pory mieliśmy osobnego sponsora na europejskie puchary i licząc na to, że znajdzie się nowy sponsor, który będzie chciał, żeby taką markę być w europejskich pucharach.